Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. Dawno mnie nie było w ogrodzie, więc postanowiłam, że w ten mroźny poranek pełen pięknej szaci na drzewach jest dniem, gdzie chcę pospacerować i pokazać Wam, co słychać w Ogrodowych Skarbach. Zapraszam serdecznie. Chciałam nagrać Wam wideo na temat wianków, ale żeby nagrać takie wideo, muszę przejść po ogrodzie i pozbierać troszeczkę takich zielonych różnych roślin, z których ten wianuszek, wieniec będę robiła. No i teraz tak, szkoda mi było potem takiego spaceru nagrywać, więc najpierw będzie spacer, a w kolejnym wideo będzie już właśnie stroikowo. Pokażę Wam, cóż takiego będę robiła. Będą to wianki na drzwi. No i zobaczcie, tutaj u mnie na Lubelszczyźnie dobrze posypało. Możecie zobaczyć, że jest naprawdę niezła warstwa śniegu. Tego śniegu jest około trzydzieści centymetrów, w niektórych miejscach nawet więcej. No i dzięki temu, że się przymrozek, mróz utrzymuje, to i ten śnieg fajnie zdobi, zdobi nasze ogrody, nasze rabaty. Ważną rzeczą także jest to, że ta warstwa na naszych rabatach, przynajmniej tutaj na Lubelszczyźnie, jest dość pokaźna. To oznacza, że wszystkie rośliny, które rosną, są tak jakby zabezpieczone przez naturę, aby nie przemarznąć. U mnie w okolicy była noc, gdzie mieliśmy minus osiemnaście, więc no dość już zimno. Ale właśnie, tak jak mówię, taka naturalna pierzyna na naszych ogrodach, na naszych rabatach, na donicach, ona coś tam zabezpieczy. Więc wezmę kamerę w dłoń i właśnie przejdę po ogrodzie, pokażę Wam, jaka gruba warstwa jest tego śniegu. Dzisiejszy spacer wyjątkowo zaczniemy od tyłu ogrodu. A to dlatego, że chcę Wam pokazać przepięknie oszronione drzewa w moim lasku. No i powiem Wam, że ten widok no po prostu uwielbiam. Uwielbiam właśnie widok zimy, gdzie jest ta szać na drzewach. No coś niesamowitego. Zawsze rano jak się budzę, to czekam właśnie na ten widok. No i dzisiaj po raz pierwszy, dzięki temu, że była mgła, mamy przepięknie przyozdobione drzewa śliczną bielą. Na jednym z drzew możecie zobaczyć piękny bluszcz, który jest taki zwinięty, zmarznięty, ale jest to pnącze zimozielone, więc pięknie będzie tutaj przyozdabiało. Natomiast obok na drzewie możecie zauważyć tylko i wyłącznie pędy winobluszcza, które oplotły korę drzewa. Natomiast kolejną rzeczą, którą chcę Wam powiedzieć, to na pewno zwrócicie uwagę na to, że moje pojniki dla ptaków nie są schowane na zimę.
I już Wam mówię dlaczego. Jeżeli kupicie dobrej jakości pojnik, taki z białego betonu, to on powinien wytrzymać zimę. No i właśnie taką gwarancję daje sklep Metalowe Fantazje Ogrodowe, gdzie możecie na Facebooku zobaczyć ich stronę, ich ozdoby. Te ozdoby, które między innymi są w moim ogrodzie, metalowe, ale mają także piękne z białego betonu rzeczy, rzeźby, przeróżne dodatki, donice. No i zobaczcie, w ten sposób one zimują, ja wcale ich nie chowam, więc to też jest ważna rzecz. Warto jest kupić coś, co będzie nam służyło długo, co ma jakość. W ogrodowych skarbach płynie row melioracyjny. No i możecie zobaczyć, że jest pokryty lodem. Co prawda nie jest to warstwa taka, żeby można było tutaj śmigać łyżwami, no ale, ale i wody jest dużo. No i fajnie, bo tak powiem Wam, że jednak to jest taka e, różnorodność w ogrodzie, jeżeli ta woda naturalnie występuje. No i wchodzimy. Wchodzimy do zakątka cienistego, w którym tak naprawdę <laughs> nic tu ciekawego nie ma, bo jest wszystko pod pierzyną. Owszem, ta, ten biały puch robi ogromny, ogromną robotę o tej porze roku. No ale no co, no roślin nie ma, wszystko jest przykryte. Takie rzeczy jak na przykład rzeźba jest bardzo ładnie widoczna. Jest w takim fajnym zimowym pejzażu, więc przepięknie wygląda. To jest taka odsłona mojej pary zimowej, zimowej pary w tym momencie, bo e, oczywiście o innych porach roku ta para moja jest tutaj w przeróżnych e, odsłonach. Najpierw wiosną jest obok tawuła, potem mamy przeróżne brunery, żurawki, więc naparstnice, więc tutaj bardzo dużo się dzieje. No i moja oczywiście kompanka, która tu się, o, która pięknie się <laughs> bawi w takim białym puchu. No i powiem Wam, że ona sobie chodzi po tym lodzie, ale już raz mi wróciła taka czarna, bo u mnie jest czarnoziem, więc miała prysznic, miała delikatne suszenie, no i spanie w domu pod kocykiem. No zobaczcie, no jak chlupnie zaraz, to, to będzie znowu ciekawie z nią. Lustro w ogrodzie. Bardzo często pytacie mnie, czy to lustro jest bezpieczne dla ptaków. U mnie w ogrodzie jest bardzo dużo dookoła wysokich drzew, więc ja uważam, że te ptaki nie mają takiego rozpędu, żeby uderzyć i żeby coś im się stało, bo po prostu nigdy nie trafiłam i nigdy nie byłam świadkiem właśnie takiego zdarzenia. Mam nadzieję, że tak zostanie. No dobrze, możecie zobaczyć dalej moje rododendrony. Zaraz podejdę i pokażę Wam, jak one wyglądają właśnie zimą.
Rododendrony to rośliny zimozielone. One, zobaczcie, mają fajnie zwinięte listeczki. Fajnie, dlatego że to jest naturalne zachowanie rośliny, która właśnie przed przymrozkami, przed przemarzaniem się chroni. Dzięki temu woda, e, która jest w liściach, nie odparowuje tak szybko, więc to też jest takie właśnie zachowanie mądrej natury. Zobaczcie, są pąki kwiatowe, które oczywiście ja tutaj nie przykrywam, nic tutaj z rododendronem nie robię. On po prostu w lutym, jak będzie większe słońce, takie słońce, które właśnie potrafi liście przepalić, to wtedy będę być może przykrywała, cieniowała takie rododendrony, choć u mnie tutaj w cienistym zakątku, nawet o tej porze takiej bezlistnej w lutym, mam tutaj świerk, który robi cień, więc tak naprawdę te moje rododendrony nie wymagają w stu procentach właśnie takiego przykrywania. No natomiast jeżeli tutaj zobaczę, że coś się dzieje nie tak przez słońce, które najczęściej właśnie w lutym zaczyna doskwierać rododendronom, no to na pewno jakoś zareaguje. Tutaj możecie zobaczyć rododendrona, który miał podłoże bardziej suche. Nie zdążyłam go podlać, bo rośliny zimozielone bardzo dobrze jest podlać właśnie w tym okresie jesienno-zimowym, żeby one ładniej przezimowały. Ja mam nadzieję, że oczywiście on tutaj przezimuje bardzo dobrze. Aż mnie kot po nodze trącił, aż się kamerka ruszyła. No dobrze, ale wracając, zobaczcie, tutaj mamy listki zdecydowanie bardziej takie mm, zwinięte, więc roślina bardzo się tutaj e, nie męczy, ale mm, bardzo się skupia na tym właśnie, żeby przetrwać, żeby być w dobrej kondycji na wiosnę. Im bliżej ogrodu, tym bardziej woda jest widoczna. Zobaczcie, w tym miejscu już mamy wodę, natomiast lodu brak. Placek wypoczynkowy oczywiście ma solidną warstwę śniegu na sobie. Zobaczcie, że tego śniegu jest naprawdę dużo. W oddali są hortensje, które są przykryte śniegową pierzynką. Natomiast tutaj pokażę Wam żywotnika. Ja już nie pamiętam, jaki to jest żywotnik w tym momencie. Jest to żywotnik, którego ja sobie przystrzygłam i zrobiłam z niego kulę. I o ile tutaj daje radę i pięknie, sztywno stoi, tak za chwileczkę Wam pokażę, cóż takiego z drugiej strony mojego mostku się zadziało.
Śnieg to oczywiście naturalna pierzynka dla naszych roślin, zabezpieczenie, żeby rośliny nie przemarzły. Jednak ten puszysty, biały puch jest bardzo ciężki. No i zobaczcie, że śnieg, o ile jest piękną, naturalną pierzynką, zabezpieczeniem na naszych rabatach, dla naszych roślin, to też potrafi rośliny skrzywdzić przez swój ciężar. Pomimo tego, że e, wydaje nam się, że ten śnieg jest leciutki, przecież tak pięknie, pomalutku spada z nieba, no ale on jednak ma swój ciężar. No i właśnie tutaj możecie zobaczyć, jest, jest właśnie żywotnik, który był przycięty w kulkę. No i ta kulka mi się tutaj przegięła i za chwileczkę ją wezmę i za chwileczkę właśnie usunę ten śnieg po to, żeby ona troszeczkę się wyprostowała. Jest przymrozek, więc będę robiła to bardzo delikatnie, tak żeby jak najmniej połamać, jak najmniej uszkodzić moją roślinę. Czapa ze śniegu spadła, <laughs> roślina troszeczkę się wyprostowała. Mam nadzieję, że się wyprostuje bardziej. Zresztą już widzę, że się powolutku, powolutku podnosi, więc nie jest źle. No dobrze, maszerujemy teraz na część ogrodu za mostkiem. Śnieg przepięknie trzeszczy pod nogami. Za chwileczkę Wam pokażę, jak tutaj ten mój strumyczek wygląda. Zobaczcie. A i jeszcze jedną Wam rzecz powiem. Tutaj mamy karmnik dla ptaków, ale niestety jest on tylko i wyłącznie ozdobą, ponieważ moje kotki bardzo tutaj się dobrze w nim czują, bardzo wskakują do niego i czekają na ptaszki. Dlatego wszystkie ptaki, karmniki mam na balkonie, w takim miejscu, gdzie koty nie mają dojścia. No i ostatnio na Instagramie pokazywałam właśnie, był dzięcioł, sójka, sikorki, więc stołówka u mnie jest otwarta. Moje ptaki dostają słonecznik i tak naprawdę ten słonecznik tylko sypie, niczego więcej im nie daje. Widzę, że im smakuje, więc ja też się tutaj jakoś specjalnie nie oglądam za przeróżnymi innymi karmami. A to dlatego, że jak kupowałam karmę dla ptaków, gdzie była i kukurydza, i coś tam jeszcze, to po prostu sam słonecznik był wyjedzony, reszta zostawała. Więc zdecydowałam, że ten słonecznik będę kupowała, żeby właśnie ptaszki się najadły w tym momencie najcięższym dla nich, bo taka gruba warstwa śniegu no na pewno nie ułatwia im pozyskania pokarmu. Ozdoby z metalu także zostały na rabatach. Zobaczcie, jak śmiesznie są przykryte śniegiem. No naprawdę to jest ze dwadzieścia centymetrów. Takie czapeczki mają. No i co tutaj dalej Wam pokażę? Rabaty pokryte śniegiem. Bukszpan, który jest Zimozielony, który jest taką rośliną, która tutaj pokazuje kształt rabat. No i jest też pokryty śniegiem, więc no, zimowe, zimowe widoki. Natomiast tutaj w centralnym punkcie są trzy kule bukszpanowe, które tak naprawdę teraz są jedną wielką plamą, kopułą śniegu. Meble, ozdoby z betonu, ozdoby rdzawe, to wszystko na moich rabatach zostaje, a to dlatego, żeby właśnie w tym okresie zimowym nie było zbyt nudno. Z tyłu mnie hortensje Annabelle Strong, które jeszcze nie zostały przycięte. W przyszłym tygodniu nadają już śnieg z deszczem, więc niestety z tą białą otoczką będziemy pomalutku się żegnać. No i wtedy wchodzę i uwaga, z sadzeniem tulipanów, <laughs> z cięciem hortensji Annabelle Strong i Annabelle. No i oczywiście będę usiłowała powiązać trawy, co nie będzie łatwe, ponieważ one są rozplaszczone, przygniecione, więc nie wiem, jak mi tutaj wyjdzie. Z tyłu mnie magnolia, która jest przecudnie pokryta szronem i tak naprawdę w części ogrodu za mostkiem to tyle słychać. Przejdziemy teraz bliżej domu. Warstwa śniegu jest dość y, duża <laughs> i nie chodzi się po rabatach, y, po rabatach, po ogrodzie łatwo. I jeszcze kolejną rzecz, którą chcę Wam powiedzieć odnośnie chodzenia właśnie po trawnikach, bo przeważnie po trawnikach, a nie po rabatach chodzimy. Więc y, zróbmy to jak najmniej, żebyśmy nie ubijali tego śniegu, żeby się nie robiły takie zastoiska śniegowe, lodowe, które będą świetnymi, będą tworzyły świetne warunki do tego, żeby trawnik zaczął nam pleśnieć. No a my tego na wiosnę nie chcemy, bo taki trawnik nie wygląda ładnie. Na rabacie puzzlowej mnóstwo słonecznika. Zobaczcie, tutaj z balkonu od razu widać, że <laughs> nade mną jest karmnik i tam się właśnie goszczą ptaki. Co prawda są to niezłe śmieciuchy i potem słonecznik rośnie mi praktycznie wszędzie, nawet na plantacji borówki. No cóż, róże, które można było przyciąć, ponieważ są, zobaczcie, dość wysokie, nie zostały przycięte i mam nadzieję, że śnieg nie połamie mi tych róż. Byłoby mi ich po prostu bardzo szkoda. No i rabata też pokryta śniegiem, mało co tutaj widać, ale są widoczne umbra ulifera, drzewa, które przesadzałam. I to jest wiśnia, która nie wymaga pracy, która ma koronę w kształcie kuli.
i która mi bardzo odpowiada, bo nie muszę się tutaj męczyć, żeby taki kształt uzyskać. Możecie zobaczyć sikorki, które tutaj mi buszują na mojej puzzlowej. Oczywiście koty przeważnie są w domu, no i powiem Wam, że martwię się, bo mam trzy koty i zawsze te no, ptaki z kotami, no to nie jest dobre zestawienie. No ale jak na razie jest, jest dobrze, bo nie widzę, żeby tam ptaki padały ofiarą moich kocurków, więc kocurki siedzą w domu, grzeją futerko, a ptaszki na balkonie podjadają słonecznik. Możecie zobaczyć, w donicach rośnie bukszpan. Donice są oczywiście zabezpieczone styropianem, więc są tak jakby ocieplone. No i w tamtym roku pokazywałam Wam naturalne strojenie takich donic. Co tutaj mam na myśli? No nic innego jak u stóp mojego bukszpanu powstał stroik z naturalnych rzeczy, z naturalnych roślin i dodatków. No i oczywiście o tym też jest wideo. Ja oczywiście Wam to podlinkuję, żebyście sobie mogli zobaczyć. Być może Wam się pomysł spodoba, zaplanujecie coś na ten czas troszeczkę cieplejszy. Najwęższa część mojego ogrodu. Oczywiście warstwa śniegu jest duża. Możecie tutaj zobaczyć, jest stożek z bukszpanu. Dalej są kule danika. I tutaj mam jakiś żywotnik, też nie znam nazwy, po prostu go kupiłam bez żadnej etykietki. Śniegu dużo, no i pięknie to wszystko wygląda. Idziemy dalej, tym razem na rabatę, przy której jest taras drewniany. Hortensje przepięknie są przykryte. Oczywiście tam w oddali są małe sadzonki mojej trawy Miskant Morning Light, które pokazywałam jak dzielę w odcinku o sadzeniu tulipanów i o zmianach na rabacie. No i idąc dalej po tym trzeszczącym <laughs> śniegu, możecie właśnie zobaczyć, że kule bukszpanowe są całkowicie przykryte śniegiem. E, tutaj mam sosenki na pniu, które no po prostu cudnie wyglądają, ale zobaczcie, jak, jak wielka jest ta warstwa śniegu. E, no, zabezpieczenie roślin, czy coś dość niebezpiecznego. E, po nagraniu skończę, e, skończę właśnie to nagranie i pewnie ten śnieg zostanie zrzucony z nich, bo nie chciałabym, żeby właśnie w momencie topnięcia on będzie ciężki, no i nie chciałabym, żeby tutaj uszkodził, bo o ile tam bukszpany, wiecie, one są niskie, nie są na pniu, więc dadzą sobie spokojnie radę. No to tutaj oczywiście te moje sosenki, no niestety, ale mogłyby być uszkodzone właśnie przez ogromny ciężar śniegu. Czapki z głów. Zobaczcie, jak są splaszczone igiełki. Jednak to był ciężar ogromny. Staramy się zrzucać na bieżąco. No ja tutaj powiem Wam, że tak dosypało nam dobrze i po tym ogrodzie tak było ciężko chodzić, zimno, bo minus osiemnaście było. No i tak jakoś tak ten śnieg po prostu tutaj został. No i kolejne ozdoby. Ozdoby z, z rdzy, które są też pokryte przepiękną warstwą śniegu. No tutaj śniegu zrzucać nie będę, niech on sobie e, zdobi te moje rabaty. No i tarasik, tarasik drewniany, który również jest obsypany bardzo grubą warstwą śniegu. No i w tym miejscu właśnie będę kończyła dzisiejszy spacer. W pięknym miejscu, bardzo lubię taras drewniany, a jeszcze w tej odsłonie zimowej jest tak naprawdę pierwszy raz, bo metamorfoza tarasu w tym roku była wykonana, więc to jest pierwsze zimowanie tarasu właśnie z tymi dodatkami w tej kolorystyce, więc no, jest to taki właśnie nowy element w moim ogrodzie, no, który po prostu lubię. Słuchajcie, ten niebieski gdzieś tam się niechcący w moim ogrodzie pojawił przez niebieskie okno, ale kontynuuję ten niebieściutki, który chyba jest takim kolorem charakterystycznym już dla ogrodowych skarbów. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek spodobał Wam się, ten króciutki spacer po zimowych ogrodowych skarbach. Dajcie mi znać w komentarzu, czy tego śniegu u Was jest też tak dużo. No i czy martwicie się o rośliny, czy macie jakieś problemy takie zimowe z roślinami, nie wiecie, co z nimi dalej robić, czy nic nie robić. Dajcie mi koniecznie znać, to jak będę mogła, to Wam oczywiście pomogę. Być może nagram wideo właśnie na ten temat, który mi tutaj podsuniecie. No dobra, ja idę na ciepłą herbatkę zimową, a o herbatce zimowej też oczywiście jest wideo, zapraszam serdecznie, jest przepyszna, więc ja teraz idę sobie tą herbatkę zrobię, z Wami się żegnam, do zobaczenia.